Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Sebastian Mroczek, fastereft w języku polskim. I dzisiaj chciałem porozmawiać troszeczkę na temat porównywania się do innych osób. Dlaczego porównywanie się do innych osób jest całkowicie bez sensu? Zacznę od tego, że opowiem Wam coś na temat naszych przekonań. Nasze przekonania działają w taki sposób, że zawsze musimy szukać potwierdzenia ich prawdziwości na zewnątrz nas. To, co pojawia się w naszej głowie i odczucia w naszym ciele, musi odzwierciedlać nasza zewnętrzna sytuacja. Więc jeżeli macie pod, y, przekonanie negatywne na temat siebie, które mówi o tym, że jesteście gorsi niż inni, to w sytuacjach socjalnych wszelkiego rodzaju będziecie starali zawsze porównywać się do innych osób. Będziecie na siłę szukać u innych osób coś, w czym okażecie się gorsi, żebyście mogli potwierdzić zewnętrznie wasze wewnętrzne przekonanie i stawić siebie w gorszym świetle. Jest to całkowicie bez sensu i zawsze skupiamy się na tych negatywnych rzeczach, które pojawiają się w nas, które są powiedzmy lepsze w, w, u innych ludzi. Każdy ma jakieś talenty, każdy ma jakieś zalety i wady. Każdy jest w czymś dobrym i jest w czymś dobrym troszeczkę mniej. I głównym problemem w porównywaniu się do innych jest skupianie się na tym, na czym nie powinniście się skupiać. Gdybyście zaczęli zauważać więcej pozytywnych rzeczy, które umiecie i które osiągnęliście w sobie samych, nie musielibyście szukać na zewnątrz u innych osób tego potwierdzenia, że tak naprawdę jesteście gorsi. Zauważcie z waszych poprzednich doświadczeń i sytuacji, że porównywanie się do innych nigdy nie wychodzi wam na dobre. Nigdy nie jesteście tą wygraną stroną, dlatego że taki jest sam schemat przekonania. Porównując się do innych, nigdy nie okaże się, że będziecie w czymś lepsi. Nawet jeżeli okazuje się, że macie jakiś talent i pojawi się druga osoba, która powiedzmy ma bardzo podobne umiejętności do was, różni się minimalnie, wy i tak będziecie zauważać rzeczy, w których wy jesteście gorsi od nich, zamiast widzieć te rzeczy, w których na przykład jesteście równi, to znaczy macie umiejętności na takim samym poziomie, bądź jesteście lepsi. Zawsze widzicie tą negatywną stronę.
Porównywanie się do innych zawsze jest przegraną. Zapamiętajcie to sobie. Starajcie się widzieć dużo więcej pozytywnych rzeczy w sobie. Docencie się, zauważcie swoje talenty, ponieważ każdy je ma. Każdy jest w czymś dobry i każdy może w czymś osiągnąć sukces, jeżeli będzie wystarczająco praktykował, uczył się i rozwijał daną umiejętność bądź dane hobby. Pozdrawiam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten filmik. Jeżeli tak, to możesz nacisnąć przycisk subskrypcji do mojego kanału, ponieważ wkrótce pojawi się dużo innych filmów na różne tematy. Jeżeli masz taką chęć, to również możesz napisać do mnie i powiedzieć mi, o czym Ty chciałbyś usłyszeć. Może moja opinia na temat tego, o co mnie zapytasz, okaże Ci się pomocna. Może pomoże Ci spojrzeć na całą sytuację troszeczkę z innej perspektywy. Jeszcze raz pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia następnym razem.